No to dzisiaj, drodzy moi, w naszym studio pięknie. Są kwiaty, są wspaniali goście, więc od razu robi się sympatyczniej. Najpierw gości moich przedstawię. Katarzyna Ryszka-Dziwoki, Stowarzyszenie Polskich Florystów, Florystów Polskich.
Dzień dobry Państwu.
I Ilona Szołtysek, również Stowarzyszenie Florystów Polskich. Dzień dobry. Dzień dobry. No i no przecież Barbórka, więc nasi goście. Jak masz na imię?
Barbara.
Barbara i nasz górnik.
Górnik Kamil.
Górnik Kamil. No to w takim razie będziemy zastanawiać się, jak wam składać życzenia i kwiaty, przekazywać jakie kwiaty, żebyście wy ten dzień spędzili najpiękniej jak można, drogie panie, bo jest przecież taka tradycja, że właśnie tego czwartego, właśnie w Barbórkę i Barbary mają swoje wielkie święto i górnicy.
No przecież przepiękna śląska tradycja.
Mhm.
Barbara no chyba tak bardzo się kojarzy z górnikami, z kopalnią, zresztą ich patronka. Górnicy, którzy nas wszędzie otaczają, a jeżeli nie bezpośrednio, to gdzieś tam zawsze ktoś znajomy, jakiś wujek, jakiś dziadek i tak dalej.
Gdzieś w rodzinie znajomy, tak.
Myślę, że każdy z nich chce uczcić jakoś ten dzień i chcemy im wręczyć te kwiaty, żeby im było miło i sympatycznie i przekazać im jakieś fajne emocje z tym związane również.
Mhm. No właśnie, dziewczyny drogie, w waszych rękach bukiety z kwiatów ciętych.
Tak.
I to jest jedna z propozycji, prawda?
Tak.
To powiedzmy troszkę więcej na ten temat.
No, zaproponowałyśmy tutaj takie kwiaty, które bardzo się kojarzą z Barbórką, ponieważ Barbórka najczęściej jest w okresie Adwentu.
Jakie to mogą być kwiaty? Mhm.
Czyli mamy już kwiaty typowo bożonarodzeniowe, tak możemy <laughs> powiedzieć, czyli popularną poinsecję. Mamy fiołeczki, czyli cyklameny perskie i mamy szlumbergery, czyli takie zygokaktusiki, które przygotowałyśmy tutaj z takimi pióropuszami specjalnie dla górników.
Mhm. O proszę, czyli słuchajcie, czy jest taki jakiś podział na kwiaty, które raczej powinni dostać panowie i na kwiaty, które powinny dostać panie, czy nie? Czy panie równie dobrze mogą dostać na przykład właśnie tą gwiazdę betlejemską, popularnie zwaną?
Bardzo dobrze.
<laughs> Jak to jest?
To znaczy myślimy, że górnikom będzie miło dostać jakiekolwiek kwiaty, może nawet nie miło.
Żona się ucieszy.
To znaczy, wie pani co, ostatnio wyczytałam, zainteresowałam się generalnie symboliką barw górniczych i okazało się, że zielony symbolizuje tęsknotę górnika za przyrodą.
<laughs> Też. Mhm.
Więc tutaj wydaje mi się, że jakiekolwiek kwiaty, które górnik otrzyma, będą go cieszyć i wspomogą tą równowagę psychiczną, o którą przecież wszystkim nam chodzi.
Mhm.
Natomiast jeżeli chodzi o dzisiejsze święto, górnicy na pewno będą biesiadować. Na pewno nie obędzie się ta biesiada bez kufla piwa, więc jeżeli by zapomniał górnik, że dostał kwiaty i one w tym czasie zdążą, tak jak to z kwiatami bywa, zmarnieć, kwiaty doniczkowe, które my przygotowałyśmy, na pewno przypomną mu o tym fajnym święcie nawet za tydzień, za dwa, za trzy.
No zmarnić troszkę, no. Mhm. Przygotowane na wszystko, no <laughs> drogie panie, faktycznie kombinacji mnóstwo.
Dobrze, ja myślę, drogie panie, że za chwileczkę wrócimy do naszej rozmowy, dobrze? I za chwileczkę powiemy troszkę na ten temat jeszcze kwiatków doniczkowych, jakie to mogą być kwiatki. I za chwileczkę z naszą wspaniałą parą tutaj muszę porozmawiać też, no bo przecież stoją, uśmiechają się pięknie. Jestem ciekawa, jak Basia spędza ten właśnie dzień, swoje święto, ale o tym właśnie już za momencik. Zostańcie z nami. A my wracamy do naszej rozmowy. Dzisiaj, drodzy moi, Barbórka, więc oczywiście u nas pełno kwiatów, wszystko to dla wszystkich, Basia, a także dla górników, którzy dzisiaj mają swoje święto. Dziewczęta moje drogie, pytanie o dodatki teraz chciałabym zadać, bo to nie jest tak, że są tylko same kwiaty i coś zielonego, ale przecież wy w Stowarzyszeniu Florystów Polskich tworzycie również piękne kompozycje, więc o tym chciałabym porozmawiać. Co dodajecie, żeby było piękniej?
Więc kwiaciarnie, które są w naszym stowarzyszeniu, oczywiście na ten dzień proponują wyjątkowe barwy, czyli barwy typowo górnicze, czyli jak tutaj proponujemy czerń z zielenią, symbolizujące flagę górniczą, proponujemy węgiel w naszych kompozycjach, taki prawdziwy czarny.
Świetnie wygląda, naprawdę, świetny pomysł.
Proponujemy pióra górnicze, takie, które znajdują się w czapkach górniczych, a w takiej skromniejszej wersji tradycyjne wstążeczki zielono-czarne.
Aha. I wygląda to przepięknie. Tak naprawdę nie jest tego dużo, bo nie jest przeładowane. Wszystko jest ze smakiem, ale są te akcenty.
Pierwsze skrzypce muszą grać kwiaty, bo przede wszystkim kupujemy kwiaty, a nie opakowanie i tą całą resztę, prawda?
No jasne. <laughs> Słuchajcie, powiedziałyście o kolorach, ale ja teraz chciałam troszkę o tradycji zapytać. Może pozwolicie, że najpierw naszych młodych gości zapytam, dobrze? Bo oni zestresowani trochę, ale nie ma się czego stresować. Słuchajcie, będę pytać was o to, co w waszych domach się dzieje, no bo w końcu jesteście stąd, jesteście ze Śląska. Po pierwsze, oprócz tego jeszcze występujecie w zespole Przygoda, który też kultywuje tradycję, prawda? Jak to u was wygląda? Jak to u was w domu obchodzony jest ten dzień?
W domu obchodzony jest hucznie, dużo kwiatów, radości, życzenia.
Mhm.
A jako że jesteśmy zespołu Przygoda z Rybnika, kultywujemy te tradycje i cieszymy się z tego święta.
Cieszcie się z tego święta, cieszcie się, że jesteście stąd, prawda? Jak to u ciebie wygląda, ten dzień, 4 grudnia?
U mnie w domu, w gronie rodzinnym, równe życzenia, wspólne posiłki.
Nie jest tak, jak powinno być, ale jest rodzinnie, tak?
Jest rodziny przede wszystkim.
Jest wesoło, jest rodzinnie.
Tak.
No i pięknie, pięknie tak to wygląda. Drogie panie, to teraz pytanie do was, bo ja wiem, że my tutaj, Ilonko, możemy też porozmawiać o tym, co u ciebie w domu się działo. 12 lat twój mąż był górnikiem, więc no masz doświadczenie.
To znaczy nie tylko mąż 12 lat był górnikiem dołowym, ale praktycznie cała rodzina, wszyscy nasi przyjaciele, znajomi, Wszyscy pracują na kopalni.
<laughs> Mhm.
Od dziada, pradziada te tradycje zawsze były kultywowane i jeszcze kiedyś, kiedyś, dawno temu, najważniejszą taką tradycją, mam nadzieję, że pielęgnowaną do dzisiaj, ponieważ w naszej wiosce, w naszej parafii nadal jest ta tradycja najbardziej kultywowana. To zawsze, to teraz powiem po naszemu.
Mhm.
Zawsze było tak, że chłop we Barbórka nie fedrował. Zawsze oblykał najfajniejszy ancug ze szranku, jego baba przywlekała najfajniejszy mantel i szli podziękować Barbórce do kościoła na mszą. I tak się zaczynało obchody Barbórki. A potem było, tak jak już wcześniej powiedziała, wspólne biesiadowanie przy karczmie, baby szły na babski cumber i tak to zawsze wyglądało. Ja, korzystając z tej okoliczności, że tu w tym studiu się znajduję, chciałabym wszystkim tym moim kamratom i wszystkim tym, co na grubie robią i robili, złożyć najlepsze życzenia. Wszystkim tym, co ta ostatnia szychta dawno jest za nimi. Wszystkim tym, co na ścianach, w przekopach, w przodku, co w szoli, co na płuczce, co na wierchu i pod ziemią. Wszystkim tym, co fedrują i tym, co ich wachują. Wszystkim chciałabym złożyć najpiękniejsze życzenia. Niech Barbórka Święto o was zawsze pamięta. I chciałybyśmy złożyć symboliczne kwiaty
No i proszę. Mhm.
Na ręce
w ręce naszego
Oczywiście, że składamy,
Barbary i
górnika.
oczywiście, że tak.
górnika.
<laughs> Pewnie, że tak, pewnie, że składamy życzenia, drodzy Państwo.
<laughs> Najserdeczniejsze życzenia.
No właśnie, tak to wygląda. Jeśli ktoś nie zrozumiał tego, co Ilona powiedziała, no to trudno. No, myślę, że można się domyśleć.
Jego problem, po prostu, tak.
To jego problem, trudno. Ja zrozumiałam wszystko i bardzo się z tego powodu cieszę.
A wiesz, co to jest szola?
Szola?
No zrozumiałaś wszystko.
Szola.
Wiesz, co to jest?
Wszystko, bo zrozumiałam sens tego, co powiedziałaś.
Szola to jest ta winda, co nią codziennie muszą ci górnicy zjechać.
<laughs> A, no to... Czyli sens zrozumiałam każdego słowa, może nie, ale myślę, że nie jest tak źle ze mną. W każdym razie oczywiście piękne życzenia. Drogie panie, kwiaty to chyba tak nieodłączny, prawda? Prezent na takie święto jak Barbórka.
Jak najbardziej, jak najbardziej wyjątkowe.
Są wyjątkowe zawsze na każdą okoliczność. I nawet kiedy przeminą, pamięć zostaje i to pierwsze wrażenie, ten odbiór, to co mamy dla duszy. Bo wracając znowu do górników, każdy górnik musi dostać coś do oka, coś na smak, coś do ducha. I do ducha jest ta msza święto.
Mhm.
I kwiotki. Do oka kwiotki.
Jak najbardziej.
I fajno frelka w domu.
<laughs>
A na smak dobry śląski obiad. I dzisiaj wszystkim życzę smacznego. Przy tej śląskiej roladzie, modrej kapuście i kluskach.
O, ja też smacznego życzę. Taki prawdziwy śląski obiad. Oj, chciałabym dzisiaj taki zjeść. No dobrze, bardzo dziękuję. Smaka mi narobiłyście, drogie panie. I na te kwiaty, i na to jedzenie. Bardzo dziękuję. Katarzyna Ryszka-Dziwoki i Ilona Szołtysek, Stowarzyszenie Florystów Polskich. No i nasi wspaniali przedstawiciele tego właśnie górniczego stanu.
Dziękuję bardzo.
Piękna frelka <laughs> i wspaniały górnik. Dziękuję wam bardzo, kochani. Drodzy państwo, za chwileczkę oczywiście wracamy do was. Teraz posłuchajcie troszkę muzyki. A co?